Zagraliśmy parę kolęd tradycyjnych, ale nie tradycyjnie traktowanych, czyli trochę takiej bugi, bluesy. No już kiedyś mówiłem, że to jest w ogóle wyśmienita sytuacja, że można grać tak blisko ludzi i że, no, że ten kontakt powoduje takie wzajemne relacje, że nawet dzisiaj pojawili się tancerze, także to też jakby wzmaga tą formę, formę, formę grania.
Kolendy, swoje nasze bluesy, kolendy, które nagraliśmy z Chrisem na Bluestorałkach kiedyś, parę lat temu. No i, i tak, tak, tak właśnie ten program wyglądał. Bardzo fajnie ludzie reagowali, było super. Kolędowanie to jest okres świąteczny, okres rodzinny i to jest... Fa- fajnie sobie jest pośpiewać. Uwielbiam, jak ludzie śpiewają i staram się ich do tego nie zmuszać, ale jakoś tak zachęcić. O.
Mówi, że jest dobrze, że jest okej. Mówi, weź wszystko, co chcesz. Daję ci za darmo. Życzę wszystkim wszystkiego najlepszego, zdrowia przede wszystkim, ale i tak zwanego szczęścia, każdy sobie to odbiera jak chce, i tak zwanej pogody ducha. Dziękuję Wam bardzo i wszystkiego dobrego życzę Wam na nowy rok również.
Życzę wszystkim zdrowych, spokojnych świąt, żeby niczego nie zabrakło, pokoju, ducha, w sercu i wszystkiego dobrego po prostu. Szczęścia.
Patrzcie, jak biedne ukryte w żłobie Panie znakomite, w żłobie przy Betlejem, przy Betlejem.